Maturanat. Dzisiaj będziemy omawiać znak byka, Vṛṣabha. Jak dobrze wiecie, ten znak ma bardzo dużo wspólnego z gromadzeniem, posiadaniem, tak? To kluczowe słowo, które można opisać czy przypisać temu znakowi, to gromadzenie, tak? Dóbr doczesnych, czyli takich materialnych. Jest tutaj jedzenie, zobaczymy tutaj, odczytamy z tego znaku pieniądze, tak zwane nasze bogactwo. Dlatego w tradycji wedyjskiej 11. dom odpowiada za nasze wpływy, które otrzymujemy, czyli tak zwaną naszą wypłatę, a drugi dom ukazuje to, co my jesteśmy w stanie nagromadzić, tak? Wiemy, że dziewiąty dom w horoskopie to nasza nauka, to co żeśmy sobie przerobili, nauczyli się, tak? 10. dom to nasza praca, a 11. dom to nasze zarobki, nasze marzenia, jakie byśmy chcieli, aby te zarobki wyglądały. Więc jeśli chodzi o znak byka, to zdecydowanie wiemy, że ten znak ukazuje nam bogactwo. Przejdziemy teraz tutaj do slajdu, gdzie zawsze od niego wychodzę. Widzimy tutaj naturalny horoskop, czyli Kala Purusza, gdzie znak byka to drugi dom. Ten znak ukazuje nam coś, co jest bardzo, bardzo istotne, a mianowicie jedzenie, tak? Dlatego w tym znaku zodiaku zobaczymy przyrodę. Dlatego pierwszym władcą znaku byka jest Wenus, a drugim władcą to Księżyc, tak? Księżyc jest bardzo istotny, dlatego że ukazuje nam jedzenie. Drugi dom w naturalnym horoskopie również, to jest znak byka, ukazuje nam naszą mowę. Ok, jeśli chodzi o ten znak, to kolor tego znaku jest biały, ukazuje nam czystość i w tradycji wedyjskiej mamy tutaj tylko symbol byka, ale nie tylko symbol byka, ale i pięknego mężczyznę, tak, którego ręce są skierowane w taki specjalny sposób i nazywa się to mudra, tak, które symbolizują bóstwo. Te symbole przypisane są Mahalakshmi, czyli bogini bogactwa, i panu Shivie, który nosi nazwę Somnat. Te mudry mają swoje nazwy. Abaya, czyli ten, co nie ma strachu, tak? I Varadha, czyli ten, co daje błogosławieństwa. Czyli oznacza to, że ten znak byka może pobłogosławić nas dużym bogactwem, dobrobytem, tak? Dlatego jak ktoś chce być bogatym, powinien wielbić Siukrem, czyli Wenus, tak? Wiemy, że w tradycji wedyjskiej bardzo istotne są remedia, czyli niczym innym jak tak zwane lekarstwa. Ja to nazywam lekarstwo, na to, aby poprawić kondycję naszych planet, aby nasze życie miało więcej bagi, szczęścia, abyśmy w tym świecie nie tylko <laughs> zmagali się, ale te remedia mają za zadanie oczyścić naszą karmę, nie tylko zewnętrznie, ale bardzo, bardzo głęboko, tak aby korzeń danego problemu był <clears throat> wyleczony. To, co ciekawe, to mogę powiedzieć Wam, że w tradycji wedyjskiej nie tylko używamy mantr, które mają dużo wspólnego z planetami, ale również mantry, które używamy do znaków zodiaków. Mamy 12 Aditya. Aditya, czyli form Suri, Słońca, które przypisane są każdemu znakowi i kiedy Słońce zmienia swój znak zodiaku, wtedy inna forma Słońca manifestuje się, ma swoją nazwę i w Rigvedzie są przepiękne mantry, które możemy intonować do tego, aby polepszyć jakość danego znaku zodiaku. Bo wyobraźcie sobie, że <clears throat> wyobraźcie sobie pewien dom, pokój, tak? Na przykład z byka, tak? I wiemy, że władca tego znaku jest Marana, czyli na przykład w takim stanie śmierci. Wtedy dany znak zodiaku nie da nam odpowiedniej ilości, że tak powiem, nie wyprodukuje odpowiedniej ilości owoców, które mógłby ten znak dać. Dlatego Parasiara poleca intonowanie specjalnych mantr z Rigvedy dla poszczególnego znaku zodiaku i wtedy ta ziemia urodzajna staje się, jest w stanie dać duży plon, ten znak jest w stanie odżyć, tak? Dlatego ja osobiście intonuję codziennie te mantry z Rigvedy. Zazwyczaj polecane jest, aby intonować mantry do znaku zodiaku, gdzie jest księżyc i słońce, tak? Dlatego, że to są dwa główne światła, które mówią nam o dobrobycie i o zdrowiu, tak? O poczuciu bezpieczeństwa. Dlatego są bardzo istotne. Ale tak jak wspomniałem, kiedy dana graha, dana planeta jest w znaku w upadku, albo jest marana, jest w takim stanie śmierci, dobrze również wzmocnić dany znak zodiaku. Ten znak byka jest bardzo, bardzo istotny, dlatego że ukazuje nam utrzymanie. Dlaczego utrzymanie? To podobnie jak pierwszy dom. Zobaczcie, tutaj pierwszy dom to my. Drugi dom ukazuje jedzenie. Czyli bez wsparcia, można powiedzieć, drugiego domu, pierwszy dom Lagna, czyli my, nie jesteśmy w stanie funkcjonować. Podobnie jeśli zobaczymy czwarty i piąty dom, tak? Czwarty dom to nasz umysł, a piąty dom to nasza modlitwa, mantra. Mantra Bhava, tak się nazywa ten dom, piąty dom. Dlatego drugi dom od czwartego ukazuje, jak nasz umysł odżywia się poprzez intonowanie różnych rodzajów mantr. Dlatego drugi dom pokazuje nasze utrzymanie. Podobnie na przykład siódmy dom. Siódmy dom ukazuje nasze małżeństwo. Tu jest tula, czyli waga. Drugi dom od siódmego, jeśli nie jest silny, ukazuje koniec małżeństwa. Wow! To jest coś, co warto zapamiętać, warto wiedzieć. Jest to bardzo pomocne w analizie. Jak już wspomniałem, władcą byka jest Wenus, Siukra. Dlatego jeśli ktoś chce wzmocnić ten znak zodiaku, to powinien wielbić Wenus albo Maha Lakshmi. Jest to również forma, można powiedzieć, mamy, matki natury, jak ktoś chciałby troszkę inaczej to zrozumieć, lub Pana Shivę, tak, czyli forma Somnath. Jak najbardziej wtedy nasza materialna tutaj, materialne życie polepszy się. Dla przykładu, na przykład jeśli mamy zdjęcie albo pewną formę bóstwa, to jeśli intonujemy mantry i patrzymy, powinniśmy się skupić na lewej ręce danego bóstwa, intonować przypisane mantry i to jest bardzo korzystne, jeśli chcemy dzieci na przykład, tak?
Albo inne błogosławieństwo, tak? Dla przykładu, kiedy kobieta pragnie męża, powinna wielbić formę pana Shivy, tak? A kiedy mężczyzna pragnie ożenić się, on powinien wielbić Maha Lakshmi. Więc tutaj są takie pewne elementy, które jakby możemy wdrożyć w te remedia, w mantry, ale niekoniecznie, tak? W obecnym czasie, jakim żyjemy, jest to czas Kali Yuga, czyli czas kłótni, hipokryzji, gdzie ludzie walczą, jest dużo agresji, przemocy i jest taki werset Harenam, Harenam, Harenam eva kevalam, kalau nasti eva nasti eva nasti eva gatirthanyatha, że w tym wieku kłótni i hipokryzji jednym z takich mocnych i przypisanych, można powiedzieć, czynności w tych czasach jest intonowanie mantr, że one leczą dany problem, dany korzeń danego problemu. Jesteśmy w stanie funkcjonować. Dla przykładu ten czas, w którym żyjemy, jest przypisany znaku Koziorożca. Dlatego Jowisz upada w Koziorożcu, czyli dobre cechy będą upadały, czystość, prawdomówność, miłosierdzie, wyrzeczenie upadają w Kali Judze w obecnym czasie, a Mars jest wywyższony, czyli tutaj więcej agresji, przemocy, tak, złości, gniewu, kontroli w tych czasach, tak? Dlatego musimy wzmacniać Jowisza w naszym horoskopie, wtedy w naturalny sposób nasze życie będzie dużo, dużo łatwiejsze, dużo lepsze. Ok, wracając do <laughs> znaku byka. Ten znak jest silny. Jeśli ten znak jest silny w naszym horoskopie, wtedy osoby będą bardzo wysocy, tak? Jest to bardzo również pomyślne, jeśli osoba jest wysoka. Jest powiedziane, że to daje dużo błogosławieństwa do tego, żeby być popularnym, tak? Pamiętajcie, że Mars ukazuje osobę o niskim wzroście, a Wenus osoby o wysokim wzroście, tak? Czyli osoby, które są dość wysokie, tak? Kolejną ciekawostka jest to, że ten znak ukazuje siłę w nocy, tak? Dlatego osoby, które urodziły się z lagną w byku, najlepiej jeśli to jest noc i najlepiej o północy. Wtedy ten znak staje się bardzo silny i da osobie dużo błogosławieństw. Jeśli zobaczymy na horoskop Shri Krishny, on urodził się o północy właśnie z lagną w byku, tak?
Kiedy pomyślisz o innych znakach, jeśli chcemy zobaczyć czas, tak, to wiemy, że znak barana jest to mniej więcej 22, byk to jest 24, bliźnięta to jest około 2 nad ranem, rak to jest czwarta i lew dla przykładu to jest 6 rano. Dlaczego, skąd to się bierze? Dlatego, że wschód słońca jest brany tutaj pod uwagę i to się liczy od znaku lwa, dlatego że słońce wstaje i to jest mniej więcej co 2 godziny to się zmienia. Ok. Ten znak zodiaku, znak byka możemy podzielić na 6 części, ale ja tutaj wymienię tylko 3. Podzielę ten znak na 3 części. Wiemy, że każdy znak zodiaku ma po 30 stopni, dlatego od pierwsze 10 stopni ukazuje tak zwane nogi, które się zapierają. Czyli jest osoba bardzo uparta, tak? Nogi są silne, tak? Od 10 do 20 stopni jest to tak zwany garb tego byka, tak? Symbolizuje tutaj w tradycji wedyjskiej Shiva Lingę, tak? Jak zobaczycie na Shiva Lingę, to jest taki wydłużony, tak? Ukazuje bogactwo pana Shivy, Somnath, tak? I taka osoba mogą być częścią dużych i ogromnych projektów w życiu. I ostatnie 10 stopni, czyli od 20 do 30 jest tutaj głowa. Jest tutaj ukazana, że jeśli są maleficzne planety, jest to bardzo niebezpieczne dla osoby, tak? Jego życie może mieć dużo, dużo wyzwań. I tutaj jest powiedziane, że jeśli są maleficzne planety, wtedy ta głowa tego byka jest podniesiona do góry, jest on gotowy walczyć. Jeśli planety są beneficzne, to głowa jest spuszczona i symbolizuje tutaj więcej takiej łagodności, tak? Okej, chciałem Wam jeszcze tutaj ukazać ascendent w byku, co możemy odczytać z tego ascendentu, to to, że osoba jest artystyczna i to bierze się z tego, że władcą tego znaku jest tutaj Wenus. Osoba lubi mówić. Dlaczego osoba lubi mówić? A to <laughs> dlatego, że drugi dom od ascendentu ukazuje naszą mowę. Jak wiemy, drugi dom od byka to są bliźnięta, czyli tutaj osoba zdecydowanie jest gadatliwa, tutaj osoba jest towarzyska, będzie dużo mówić. Wiemy, że ten znak ma bardzo dużo wspólnego z czytaniem, zbieraniem informacji, z dzieleniem się. Dlatego napisałem tutaj, że lubi mówić.
Potrzeba posiadania rodziny, błogosławieństwa najwyższego, czyli Boga. Siła umysłu, silny umysł, każda planeta w tym znaku dostarczy bogactwa. Tak, każda, dlatego że ten znak ukazuje bogactwo, więc jeśli jest tam jakaś planeta, to zdecydowanie będzie chciała błogosławić tą osobę. Osoba praktyczna, trudności w życiu duchowym, dlatego że dziewiąty dom od ascendentu ukazuje Dziewiąty dom od ascendentu ukazuje nam religię, ukazuje nam Kościół, ukazuje nam mistrza duchowego, ukazuje nam mentora takiego duchowego. Również z tego znaku odczytamy księży, zakonników, tak? I od ascendentu w znaku byka dziewiąty dom to widzimy tutaj, możemy sobie zobaczyć. Mogę nawet wrócić, żebyście zobaczyli na slajdzie. Jeśli tu jest ascendent, tu jest dziewiąty dom, to jest znak koziorożca, tak? Koziorożcem włada Saturn, dlatego ukazuje trudności w życiu duchowym. Jak już wspominałem, jeśli osoba jest wysoka, ukazuje to, bierze się to z tego też, że ten znak jest silny, więc jest to bardzo korzystne, tak? Biznesmen, problemy w małżeństwie. Te problemy w małżeństwie biorą się z tego, że siódmy dom od byka to Skorpion, Skorpionem włada Mars i Ketu. Dwie maleficzne planety, które ukazują nam problemy w życiu małżeńskim. Zdecydowanie osoba może nawet dwa razy się ożenić czy wyjść za mąż. Tak? Posiadający ziemię nieruchomości to jest czwarty dom, jeśli chodzi o ziemię, o nieruchomości. Wiemy, że czwarty dom tutaj to będzie lew, władcą tutaj jest słońce. Słońce zdecydowanie daje błogosławieństwa, jeśli chodzi o ziemię, nieruchomości. Warto zobaczyć od czwartego domu, gdzie jest Mars, gdzie jest Ketu i wtedy będziemy w stanie zobaczyć, mieć więcej informacji, jak to będzie manifestowało się w naszym życiu. Dziękuję bardzo i pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.